Międzynarodowy Dzień Elektryka, a tak naprawdę elektryków. Ekipa Hubix w drodze, wybieramy się w ciekawą podróż, jedziemy samochodem elektrycznym odwiedzić naszych przyjaciół z PRzRacing, to jest zespół Formuły Elektrycznej studentów z Politechniki Rzeszowskiej. Jedziemy zobaczyć bolid, porozmawiać o problemach, zagrożeniach, zawieźć przy okazji kilka prezentów, a w drodze powrotnej odwiedzamy branżowe Centrum Umiejętności w miejscowości Nisko, tam nowy poligon, porozmawiamy z władzami, zobaczymy, jakie pomysły w drogę.
Jesteśmy w warsztacie PRzRacing, czyli naszego zespołu, który buduje bolidy Formuły Student. Firma Hubix postanowiła przyjechać do nas, dostarczyć właśnie nam narzędzia na kolejny sezon. Od 2024 budujemy bolidy elektryczne. Wtedy też rozpoczęliśmy współpracę z firmą Hubix. Zaczęliśmy rozmawiać już w sezonie 23, kiedy kończyliśmy powoli budowę naszego piątego bolidu spalinowego. No i już wiedzieliśmy, że w następnym sezonie będziemy zaczynać budowę bolidu elektrycznego. Bardzo, bardzo istotnym aspektem jest bezpieczeństwo przy pracy i naszym głównym założeniem tak naprawdę to było bezpieczeństwo. No i zaczęliśmy właśnie rozmawiać z firmą Hubix. Wiedzieliśmy, że robią bardzo jakościowe narzędzia izolujące i nie tylko, które były nam bardzo właśnie potrzebne. Współpracę zawarliśmy końcem 23 na sezon 24. No i właśnie firma Hubix dostarczyła nam bardzo wysokiej jakości narzędzia izolujące, które przetestowaliśmy w boju przez cały sezon 24, budując właśnie ten bolid szósty w historii zespołu i pierwszy elektryczny. I zostaliśmy najlepszym zespołem elektrycznym w Polsce klasy Formuła Student, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni i niewątpliwie firma Hubix się do tego przyczyniła, że wszyscy ci, co zaczęli sezon, zakończyli go i cali i zdrowi. Przy wejściu mamy naszą laminatornię, jest jakieś szlifowanie, pracy z żywicą i tak dalej. Tu jest na przykład forma na sidepoda, czyli ta część, która jest z boku bolidu, będzie poprawiać przepływ wokół chłodnic. Tutaj powstaje cała elektronika, informatyka bardzo dużo tutaj przesiaduje. Chłopaki tutaj lutują wszystkie płytki PCB, tutaj składa się też wiązka.
Jeśli chodzi o narzędzia izolowane, które tutaj otrzymaliśmy od Was, no to jest dla nas game changer, jeśli chodzi i must have, jeśli chodzi o pracę pod napięciem. Kiedy to wykorzystujemy? Głównie przy pracy na otwartej baterii. Musimy mieć pewność, że ten śrubokręt nam się z ręki nie wyśliźnie. Coś, co najbardziej mi przypadło do gustu, to przełączanie kierunku obrotów w grzechotkach i w kluczu, bo to jest coś, co W innych narzędziach, z których korzystałem, no to jest po prostu wkurzające, że przy kręceniu się palcem sam kierunek zmienia. Bogactwo tych narzędzi, jeśli chodzi o różnorodność, to tutaj jesteśmy jak najbardziej zadowoleni.
My zawsze wychodzimy z założenia, że jeżeli komuś damy jakieś uniwersalne narzędzie, to on będzie też pracował metodą uniwersalną, czyli będzie kombinował. A kombinacja w tym biznesie, nie tylko w tym, ale akurat w tym najbardziej, to się równa śmierć na miejscu, koniec, kropka. Więc lepiej sobie dopracować narzędzia, a po to sobie też wytworzyliśmy takie różne technologie izolowania tych narzędzi, żeby być elastycznym nawet dla jednej sztuki, bo jakby to jest taka siła.
Jasne. To jest w ogóle narzędzie, które jest game changerem game changerów, o tym nie powiedziałem. To jest narzędzie, dzięki któremu tak naprawdę złożyliśmy całą baterię, jeśli chodzi o segmenty, ze względu na pewne tolerancje pasowania, a także na otwieranie i zamykanie całego Tisaka. W namiocie, gdzie były inspekcje techniczne, kiedy przy pomocy tego narzędzia otwieraliśmy Tisaka, była bezcenna i bez tego by się po prostu nie udało.
No i tutaj starsze bolidy spalinowe. Tutaj jest trzeci bolid, który był zbudowany za czasów COVID-u, a tutaj bolid piąty spalinowy, ostatni, zanim przeszliśmy na elektryki. I tym bolidem zdobyliśmy w sumie najwięcej. Wygraliśmy w ogóle całe zawody FS Czech. Tu jest taka strefa maszynowa. Tutaj stoi PMT-06E. Pierwszy bolid elektryczny, tak tutaj bardzo mocno na prostotę postawiliśmy w tym bolidzie. Silnik był właśnie umieszczony centralnie, jeden, także nie mieliśmy tutaj problemu z wektorowaniem tego ciągu. Nie mierzyliśmy, szczerze mówiąc, aż tak wysoko i zostaliśmy po pierwszym sezonie najlepszym zespołem w Polsce. Tutaj jest regulacja balansu hamulców, czyli ile hamuje naprzód, ile na tył. Tutaj jest regulacja launch control, czyli jak szybko będzie ruszał z miejsca. Tutaj kierowca się przełącza na komputerze pokładowym. Tutaj zatwierdzanie jakichś tam komunikatów, no i tutaj radio, jak kierowca chce coś powiedzieć. Ma mikrofon w kasku, no i żebyśmy go gdzieś tam słyszeli, czy coś tam nam chce powiedzieć.
No dobra, palcie.
Nie można palić. Wszyscy wiedzą, co to jest prąd, napięcie, opór, takie rzeczy, jak zakładamy, że nasi widzowie wiedzą, ale generalnie bardziej znają się na przesyle, tak? Tej energii gdzieś tam po liniach, a tu jest gdzieś to źródełko w środku i teraz co się dalej dzieje.
No dobra. Na wyjściu z baterii jest około 600 V, dokładnie 537. No i pojemność tej baterii, no to tej starej jest 8 kWh, natomiast nowa już będzie miała 7, więc schodzimy masowo. Z baterii wychodzimy na nasz główny wyłącznik bezpieczeństwa, a potem z tego z wyłącznika idziemy już na falownik, a z falownika, jak to wiadomo, na silnik. I tu był jeden silnik i przez dyferencjał, natomiast w nowym będzie też dalej tył, z tym, że będziemy mieli dwa silniki, każdy na osobne koło.
A tutaj widać już przykręcony silnik do naszego najnowszego bolidu. Także dawniej, w tamtym roku był taki jeden, napędzany przez łańcuch centralny silnik, a teraz w tym roku będą dwa takie malutkie, umieszczone bezpośrednio w kołach. Bolid będzie dużo, dużo szybszy.
Będziemy mogli dużo lepiej zakręty brać.
Te zagrożenia elektryczne.
Na pewno wiadomo, wysokie napięcie, nie?
No okej, jest.
Praca przy tym, Całe uruchomienie bolidu, wyłączenie, zabezpieczenie, żeby wszystko było bezpieczne dla kierowcy. Oprócz tego mamy układ tak zwany IMD, który nam sprawdza cały czas, czy nie ma przebić na bolidzie. Jeśli są jakiekolwiek przebicia, mamy całą linię safety, wyłączona jest linia safety i odcina nam całą baterię. W razie czego, jakby coś się stało, mamy główne przekaźniki baterii, które właśnie odpinają bądź załączają baterię. Jeśli coś się stanie, zawsze jest wyłącznik, tutaj, tak jak pokazałem wcześniej, główny bezpieczeństwa. On odcina oprócz tego, że linię safety na początku, potem odcina główne bieguny wysokiego napięcia. Także wtedy mamy pewność, że na bolidzie nie ma napięcia. Natomiast jak nawet jeździmy po zawodach, bateria ma być odpięta i wyłącznik musi być rozpięty. Tak, żeby na pewno nic się nie stało.
Nie ma co ukrywać, tutaj jest nasz najnowszy bolid. To jeszcze do bolidu jeszcze mu trochę brakuje. Tutaj przedpremierowo możecie zobaczyć właśnie, że troszkę zmieniamy kolorystykę naszego bolidu, bo zawsze były takie niebieskawe. W tym roku idziemy w inne odcienie, ale to na premierze się każdy przekona, jak będzie finalnie wyglądał.
Dzisiaj odwiedzamy BCU w Nisko, czyli miejsce, gdzie będą się uczyli młodzi adepci różnych zasad związanych z pracą w systemach energetycznych. Między innymi też będą mieli informacje i wykłady o pracach pod napięciem. W związku z tym my jako odpowiedzialna firma, która dba o swoich klientów, przywieźliśmy do BCU prezenty, zostawiliśmy dwie walizki z narzędziami i hybrydowymi, ze sprzętem izolacyjnym, hełmy, rękawice, tak aby młodzież mogła dowiedzieć się w praktyce, jak się stosuje takie urządzenia.
Firma Hubix, akurat dzisiaj gościmy tą firmę, która jest dla nas pionierem, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo pracy w miejscu, gdzie jest prąd. Urządzenia i rozwiązania, które są stosowane w Hubixie, były rekomendowane do stosowania właśnie przy pracy pod napięciem. No, muszę powiedzieć, że jesteśmy zachwyceni tą nową technologią, która daje możliwość serwisowania sieci średniego i niskiego napięcia.
Czy tutaj przygotowany poligon, linia niskiego napięcia, linia średniego napięcia, jest też linia niepełnoizolowana, transformator.
Tutaj będą organizowane kursy i szkolenia zarówno dla pracowników z branży, szeroko rozumianej branży elektroenergetycznej. Widzimy duże zainteresowanie wśród uczniów naszej szkoły udziałem w kursach, dzięki temu właśnie, że będą mogli zapoznać się w sposób praktyczny z narzędziami i z technologiami używanymi w elektroenergetyce.
Rynek nasz pracy się tak zmienia, że w tej chwili nie idziemy do pracy po szkole i pracujemy tam do emerytury. W czasie swojej kariery zawodowej zmieniamy pracę wielokrotnie. Dlatego są nam potrzebne nowe kwalifikacje, nowe umiejętności potwierdzone, tak abyśmy mogli się swobodnie poruszać na rynku pracy, nie tylko krajowym, ale europejskim.
I pewnie wszyscy znacie takie narzekania, że Nie ma młodzieży na rynku, nie ma ludzi do pracy, ale jednocześnie tych ludzi gdzieś trzeba nauczyć. Więc będą mieli szansę zobaczyć na żywo, jak ta praca wygląda, no bo nie chodzi tylko o to, żeby cały czas narzekać, tylko żeby pokazać, jakie są warunki pracy i kogoś czymś zainteresować. Tu jest taki zestaw do wymiany bezpieczników, hełmy, rękawice, to jest od nas taki prezent dla BCU.
Ja bardzo dziękuję.
Dziękuję serdecznie.